Są takie rzeczy, które raz na jakiś czas trzeba pomalować na nowo. Farba niszczy się od słońca, od deszczu, wyciera się. Kiedy malujemy coś dużego, potrzebujemy do pomocy kilku fachowców. Kilku fachowych metod. Jaką masz metodę?
Ja mam taką metodę, że najpierw maluję ten bok, potem ten, potem ten, potem ten. I ja wszystko z dziesięć razy czuję. Ja też.
A czasem długich rąk.
Ale jeszcze trudno jest tam tak wy, wysięgnąć rękę. Czy można parę pan? No. Tak. Ja teraz, ja nawet czasami tak maluję te szparki, żeby do tych szparek się.
No i kiedy malujemy coś dużego, musimy poświęcić na to sporo czasu. Ale kiedy chcemy pomalować coś małego, to czasem musimy to najpierw znaleźć. Mam dla was zagadkę. Bardzo trudną zagadkę na spostrzegawczość. Gdzieś na tym plastrze jest matka, ale nie ma żadnego oznaczenia. Miała naklejoną zieloną dużą kropkę, ale ta kropka jej spadła. I od początku roku nie udało mi się znaleźć jej w tym ulu. A dziś to zrobiłem. Czy wy widzicie matkę? Znalezienie matki, która nie jest oznaczona, jest bardzo trudne. I im późniejsza robi się wiosna, tym trudniejsze, bo tym więcej pszczół jest w ulu. I dlatego dziś postanowiłem znaleźć ją i wreszcie oznaczyć. Na szczęście matka zwykle jest na górnym korpusie, u góry ula, bo tu jest po prostu cieplej i dużo łatwiej, du-, dużo łatwiej utrzymać ciepłą temperaturę dla czerwiu. Znaleźliście ją już? Jeszcze nie? Pokażę wam. Jest tutaj. Widzicie? Jest większa, ma troszkę inny kolor i ma taki długi odwłok, że nie przykrywa go w całości skrzydłami.
Zaraz pokażę Wam, jak będziemy ją oznaczać. Użyjemy specjalnie przygotowanego pudełka z siatką, żeby matkę złapać. O. Musimy być ostrożni, żeby jej się nic nie stało. Pamiętacie, matka jest tylko jedna. Ona się tu nie spieszy do naszego pudełeczka. Ale może nam się uda. A tu ją mamy, tu ją mamy. Mam ją tutaj. Delikatnie, delikatnie ją strząsnę na dół i zamknę w tym pudełku. O! Bardzo delikatnie. Nie chcemy, żeby coś jej się stało. Udało nam się tutaj złapać do takiego pudełka z siatką matkę. Razem z nią jest jeszcze jedna robotnica. Matka jest tutaj po lewej stronie, widzicie? Odtąd dotąd jest długa. I teraz, żeby ją oznaczyć, moglibyśmy wykorzystać na przykład jakąś kolorową naklejkę lub specjalny flamaster, ale ja użyję po prostu korektora z pędzelkiem. Trochę go zamoczymy. I teraz tak, żeby matce nie skleić skrzydeł, żeby tylko na odwłoku jej zrobić kropeczkę, przez tę siatkę maluję jej kropeczkę. I poczekamy, pozwolimy, żeby to troszkę wyschło, a potem ją wypuścimy. A teraz, a teraz zbliżenie na twarz matki. Wygląda sobie przez szparkę. Królowa matka mówi do widzenia.
A tymczasem skończyliśmy też malowanie naszej zjeżdżalni. Fachowa robota.